Witam w kolejnym odcinku Współczynnika Dolly. Dzisiaj kontynuujemy nasz eksperyment, wybory jednego z trzech amerykańskich molochów, który w kolejnym sezonie trafi na stałe do Współczynnika Dolly. No a dzisiaj po raz kolejny teleturnieje telewizji A B C, które miały co najmniej jedną wersję zagraniczną. Tą oto dwudziestkę czwórkę poznaliście już w zeszłym odcinku, tylko że w nieco okrojonym składzie, gdyż e, przy poprzednim odcinku do-, dotyczącym właśnie Polsatu, no trochę się rąbnąłem, muszę się przyznać. No i teraz chciałbym ten błąd naprawić. Mianowicie e, zapomniałem o kilku teleturniejach, które były emitowane na antenie A B C i miały co najmniej jedną wersję zagraniczną. Te teleturnieje to e, może całą dwudziestkę czwórkę przytoczę po kolei. Family Feud, The Dating Game, The Newlywed Game, Card Sharks, Press Your Luck, Match Game, Let's Make a Deal, The Pyramid, The Price is Right, Beat the Clock, Bruce Forsyth's Hot Streak, The Gong Show, Fort Boyard, Password, To Tell the Truth, Supermarket Sweep, The Better Sex, Duel, Who Wants to Be a Millionaire, five hundred Questions, The Krypton Factor, Break the Bank, Wanna Bet oraz Split Second. No i w sumie mamy dwadzieścia cztery teleturnieje telewizji A B C, które miały co najmniej jedną wersję poza Stanami Zjednoczonymi. No i cóż, no i w związku z tym zmienia się współczynnik Dolly dla telewizji Polsat względem, e, telewizji A B C, który obecnie wynosi dwanaście i pół procent. A które teleturnieje A B C, e, były emitowane, miały swoje polskie wersje na antenie Polsatu, to już musicie zobaczyć sami, oglądając poprzedni współczynnik Dolly na temat właśnie A B C. No właśnie, a dzisiaj sprawdzimy, e, które z tych teleturniejów miały swoje brytyjskie wersje emitowane na antenie stacji I T V. I T V, największa brytyjska komercyjna stacja telewizyjna, również najstarsza, mnóstwo teleturniejów, no i wśród nich znalazły się również takie, które swoje amerykańskie wersje miały nadawane na antenie stacji A B C. A teleturnieje te to Who Wants to Be a Millionaire, The Price is Right, five hundred Questions, Family Fortunes, czyli Family Feud, The Krypton Factor, Tell the Truth, Supermarket Sweep, The Newlywed Game, You Bet, Blind Date, The Pyramid Game, Play Your Cards Right, The Better Sex, Duel, Blankety Blank, czyli The Match Game, Trick or Treat, czyli Let's Make a Deal, Password, Beat the Clock, Press Your Luck oraz Split Second. A to oznacza, że współczynnik Dolly dla telewizji I T V względem A B C wynosi osiemdziesiąt trzy i trzydzieści trzy setne procenta. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym współczynniku Dolly. Cześć!